Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Wam pokażę produkty do dziesięciu złotych, które można kupić w Rossmannie. Tak, można do dziesięciu złotych w Rossmannie kupić w pełni skuteczne, wartościowe, świetne technologicznie produkty. Nie trzeba mieć na nic niewarte produkty dwieście, trzysta, czterysta złotych, aby być lepszym. Bzdura, to nie jest żaden wyznacznik. Także dzisiaj Wam pokażę, jakie cudeńka do dziesięciu złotych można upolować w Rossmannie, żeby cieszyć się skuteczną, bezpieczną, powiedzmy sobie szczerze, zdrową pielęgnacją. Także zapraszam. Maska ziaja, miód manuka i miód tapioka. One wszystkie mają wzorowe składy, tylko ta wersja z mniszkiem lekarskim ma mikroplastik, ale jej nie ma w Rossmannie, więc i tak. Maska będzie idealna dla każdego typu skóry, poza właściwościami przeciwbakteryjnymi, regulującymi, będzie nawadniać, nawilżać i łagodzić podrażnienia. Mamy tutaj fermenty cynkowe, mamy ekstrakt z miodu, niacynamid, kalcium pantotenicum, witamina C, S A P. Idealne. Produkt tylko nie jest dla kobiet w ciąży i dla matek karmiących ze względu na fenoksyetanol w składzie. Dla pozostałych grupy odbiorców jak najbardziej jest idealna. Tą maskę na twarzy można trzymać nawet dwie godziny i oczywiście na to masz czas. Im dłużej, tym lepiej, jeżeli chodzi o tą maskę, ale tego produktu nigdy w życiu nie można zostawić na skórze na całą noc. Należy o tym pamiętać i skutecznie sobie to wybić z głowy. Dla każdego typu skóry skuteczna, technologiczna pielęgnacja, która zatroszczy się o Waszą skórę. Wszystkie płatki pod oczy od Isany mają cudowne składy. Wszystkie, bez wyjątku. Nie ma żadnej, e, żadnej kategorii płatków z Isany, które bym powiedział, że są syfem, śmieciem, bezwartościowym dnem. Nie ma takiego czegoś. Wszystkie płatki z Isany mają cudowne składy i świetnie przemyślane technologicznie składniki aktywne. One są skupione na mocnej regeneracji, na nawilżeniu, na nawodnieniu skóry wokół oczu, na redukcji oznak zmęczenia, a nawet na działaniu anti-aging. Tutaj mamy wersję z awokado i jak najbardziej glukomanan, który regeneruje skórę wokół oczu, hialuronian sodu. Skład jest cudowny. Produkt nie zawiera fenoksyetanolu, także może być stosowany przez kobiety w ciąży i matki karmiące. Także nie ma żadnego problemu na mocy integralnej. Kobiety w ciąży również zasługują na pełną, skuteczną, rzetelną pielęgnację, tak samo jak kobiety, które karmią piersią. Także te płatki akurat awokado jak najbardziej dla Was idealne. Cudowna maska do twarzy, która jest zmywalna, kwas hialuronowy, trehaloza, ektoina, Skin Clinic od Bielendy, żelowa konsystencja, świetne, szybkie nawodnienie, nawilżenie skóry. Zawiera fenoksyetanol, więc nie jest odpowiednia dla kobiet w ciąży, ani też matek karmiących, ale mamy tutaj świetną mieszankę substancji uderzeniowo aktywnych, które bardzo mocno i bardzo szybko nawodnią, nawilżą skórę najbardziej spragnioną. Po jej zmyciu przystępujesz normalnie do e, następnych kroków pielęgnacji, czyli tonizacja, serum, krem. Ta maska dogłębnie, długoterminowo nawodni Waszą skórę, uzupełni niedobory wilgoci. I z tej serii jeszcze tylko ceramidowa maska ma dobry skład. Reszta niestety zawiera albo plastiki, albo rakotwórcze działające na gospodarkę hormonalną negatywnie parabeny.
Ale ta maska plus ta ceramidowa to są dwa wielkie cuda w portfolio tych masek. Pomadki Isany. Cudowne. Wszystkie, bez zarzutów. Mamy nawet wersję Berry, która jest bardzo mocno napigmentowana i nie można jej w życiu nazwać tintem. Ona nigdy w życiu tintem nie będzie. To była normalna szminka, można autentycznie powiedzieć, padająca w taką mocną czerwień, troszeczkę we fuksję, ale to wersja Berry. Wszystkie inne pomadki z Isany są transparentne i one są skupione na mocnej regeneracji ust, na mocnym nawilżeniu, na mocnej pielęgnacji. Także jak najbardziej taniutkie pomadki często są w Rossmannie o wiele jeszcze niższej cenie na promocjach. Także śmiało. Także śmiało, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do tych pomadek i jak najbardziej rekomendację moją, to one akurat zawsze dostaną. No i jeszcze pomadki Altery. To też są rewelacje. Altera też zasługuje tutaj zdecydowanie na uwagę. Baby Dream, szampon do włosów z rumiankiem i pantenolem, oparty na delikatnych detergentach, na bisabololu o właściwościach gojących, pantenolu, witaminie E, ekstraktu z rumianku. Jak najbardziej skład jest rewelacyjny. Będzie to bardzo delikatny, oczyszczający szampon, nie dla osób nadwrażliwych na kokamidopropylbetainę, ponieważ ten szampon zawiera C B. Aczkolwiek cudowny składowo, bezpieczny szampon za mniej niż dychę, da się? Da się. Nawet opcjonalnie można nim ciało pod prysznicem umyć i to też nic, niczego złego nie robi, ani niczego nie zmienia. Ten produkt tak naprawdę jest wszechstronny. Można go używać i pod prysznic do ciała, jak i również do oczyszczania skóry głowy. Fuzwol, balsam do stóp. I tutaj mamy skład rewelacyjny. Fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Jest to balsam, który bardzo mocno nawilża suche, przesuszone stópki. Stopki, jabada. Bardzo mocna regeneracja w cenie za mniej niż dziesięć złotych. Bardziej piękniej to już być nie może, naprawdę. Także w tej cenie otrzymujecie mocne wygładzenie, nawilżenie stóp. Gorąco Wam polecam. Produkt wartościowy. Ziaja, kozie mleko, maska proteinowa z keratyną do włosów, do stosowania raz w tygodniu. Proteiny nie mogą być stosowane po każdym myciu włosów, ponieważ można doprowadzić do przeproteinowania włosów, a finalnie włosy będą matowe, wyglądały będą na zniszczone, będą sianowate i nie będzie można ich ułożyć. Maska ma cudowny skład. Nie we wszystkich Rossmannach ona jest normalnie od ręki stacjonarnie, ale bywa. Także ta maska będzie idealna też dla włosów wysokoporowatych. Do stosowania raz w tygodniu ze względu na dużą zawartość protein, hydrolizowana keratyna między innymi. Odżywka do włosów waniliowa od Isany. Skład jest cudowny.
Także jak najbardziej. Pantenol jako humektant, nie ma żadnego problemu, niacynamid, miód, kwas glutaminowy. Ona będzie wygładzać, kondycjonować włosy. Nie wszystkie odżywki z Isany mają dobry skład. Niektórych można znaleźć nawet rakotwórczy filtr benzofenon, który jest przenikający i rozwala gospodarkę hormonalną, albo alkohol izopropylowy też można znaleźć. Także trzeba mieć to na uwadze, ale ta odżywka waniliowa od Isany ma w pełni bezpieczny, czysty, wzorowy skład. Ampułki Power Peptide, przełomowa technologia intensywna, redukująca zmarszczki, przebudowująca skórę, gojąca, regenerująca. Mamy tutaj idealny najnowszej generacji dipeptyd trzy, norleucinę acetatę, który bardzo mocno regeneruje skórę. Ten peptyd jest bardzo rzadko stosowany, a jest bardzo efektywny w swoim działaniu, jeżeli chodzi o maksymalną regenerację skóry, stymulację produkcji kolagenu i uruchomienia wszystkich bodźców naprawczych. Dodatkowo witamina E, olej słonecznikowy, pantenol, masło shea. Skład jest rewelacyjny. Skład jest rewelacyjny, taka intensywna kuracja też za mniej niż dziesięć złotych, dlatego też gorąco macie tutaj pielęgnację anti-aging, która jest bardzo mocno globalnie skoncentrowana w cenie uczciwej. W uczciwej cenie należy to przyznać, także jak najbardziej. Produktu nie można łączyć z peptydem miedziowym, ponieważ ten produkt ma nieodpowiednie P H dla tripeptydu miedziowego, także ostrożnie. Krem ochronny z witaminą A Alta Pharma. Cudowna okluzja, regeneracja do stóp, do dłoni, pod oczy, na twarz w przypadku skóry atopowej. No rewelacja. Tutaj mamy między innymi palmitynian retin, który nawet w jednym procencie nie działa jak retinol. To jest najsłabsza forma witaminy A, która ma zupełnie inne ukierunkowane działanie. W kwestii odbudowy bariery hydrolipidowej, zapobiegania przed transepidermalną utratą wody, przyspieszającą regenerację uszkodzonego naskórka. Olej arachidowy, który również wykazuje właściwości wzmacniające przenikalność witaminy A w skórę. Także jeżeli jesteście uczuleni na olej arachidowy, nigdy w życiu możecie zapomnieć o tym produkcie. Witamina E jako substancja antyoksydacyjna, witamina młodości, bardzo fajny skład. Isana krem z mocznikiem do rąk, super regeneracja, woda, oliwa z oliwek, mocznik, alkohol z grupy tłuszczowych, masło shea, jak najbardziej, pantenol, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Tutaj też trzeba od razu to powiedzieć. Ten krem jest bogaty, bardzo mocno odżywczy, bardzo mocno regenerujący. Tutaj trzeba to powiedzieć. Ten krem jest skupiony na maksymalnej regeneracji suchych, popękanych, uwrażliwionych dłoni. Świetne, skomponowane składniki aktywne, które i nawadniają, i robią okluzję, i nawilżają, i chronią przed T W L. No rewelacja, rewelacja. Krem znany od lat, niezmieniony składowo, rewelacyjny skład cały czas, od wieki wieków, lider.
Także jak najbardziej jest to bezpieczny krem do golenia. Inne pianki, które są teraz dostępne na rynku, przy tym produkcie mogą się schować, ponieważ zawierają mutagenną trietanolaminę, albo S L S, albo parabeny, a ten produkt od lat on ma bardzo dobry skład i jest niezmienionym produktem. Da się? Da się. Także do golenia, lider, no i jeszcze Wars. Jeszcze Wars jest hitem, także gorąco Wam polecam z czystym sumieniem. Dla swojego męża, brata, bratanka, wnuczka, nie ma żadnego problemu. Tylko pamiętać, żeby po tym właśnie dobrze zmyć ten preparat ze skóry i umyć skórę żelem. Skład jest wzorowy. Maska Uzdrowisko Hyaluplump. No cudowna technologia, jeżeli chodzi o nawodnienie, nawilżenie skóry. Tutaj mamy jako nośnik przenikania propanediol, alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, olej ze słodkich migdałów. Mamy kwas hialuronowy, triglicerydy, które odbudowują barierę hydrolipidową, acetylowany kwas hialuronowy, który nie wnika w głąb skóry, ale jest nośnikiem. Krospolimer kwasu hialuronowego jak najbardziej w porządku. Hydrolizowane proteiny ryżowe, które regenerują skórę. Skład jest wzorowy. Skład jest rewelacyjny, można nałożyć na peptydy miedziowe. Produkt jest odpowiedni również dla kobiet w ciąży i matek karmiących. Brawo. I Sana Hydro Booster, cudowna maska regenerująca, polecana na moim kanale już chyba z miliard razy. Nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących, po niej można nałożyć peptydy miedziowe. Świetne nawodnienie i nawilżenie, pantenol, humektant, olej makadamia, hialuronian sodu, ekstrakt z aloesu. Jak najbardziej. Gorąco Wam polecam. Świetne nawodnienie i nawilżenie skóry i maksymalna jej regeneracja. Często w Rossmannie na promocji nawet za dwa złote. Wtedy warto upolować ją na, w tej cenie i zrobić sobie ogromne zapasy, bo naprawdę warto. Cena regularna pięć złotych. Warto. I jeszcze raz to podkreślę, warto ją mieć. Jest cudem. Po prostu cudem. Cudem na level hardzie. Także gorąco Wam polecam. Nie trzeba mieć dwustu złotych, aby zapewnić sobie intensywną kurację nawadniającą, nawilżającą skórę. W niskiej cenie wszystko się da zrobić. Brawo dla uczciwości. I maseczka Perfect Glow od Uzdrowisko. Rewelacja na glow, na glass skin. Ona ma w składzie drobinki, dają taki optyczny efekt rozświetlenia. I tutaj mamy witaminę C tetra, mamy masło kakaowe, więc nie dla skóry tłustej, bo Was zapcha. Mamy olej z awokado, olej migdałowy, mamy prawdziwą regenerację skóry. Także maska będzie wymiatać wolne rodniki, będzie działać antyoksydacyjnie, będzie rozświetlać skórę, rozpromieniać. No hit. Aktywny hit, który robi robotę, jeżeli chodzi o skórę pozbawioną blasku i poszarzałą. Na dzisiaj to tyle. Przedstawiłem Wam wiele fajnych, interesujących i inspirujących propozycji. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, moje kochane łobuzy. Widzimy się w następnych filmach na moim kanale i dziękuję ze szczerego serca Wam za to, że byliście i ewentualnie dotrwaliście do końca. Do zobaczenia. Pa.